Szpital tymczasowy w Radomiu przy ulicy Narutowicza jest w trakcie organizacji. Będzie to jeden z 16 tego typu szpitali, które docelowo w całym kraju będą mogły przyjąć około 3000 pacjentów chorych na COVID-19. Organizacją placówek zajmą się spółki Skarbu Państwa. W przypadku Radomia jest to Totalizator Sportowy.
Totalizator Sportowy może wejść na teren budowy, przebudowy już w przyszłym tygodniu, czyli myślę, że realnie w ciągu 2 tygodni możemy mieć 40 dodatkowych miejsc łóżek covidowych. Tutaj czekamy jeszcze na odbiory, potrzebne są zgody Straży Pożarnej, Sanepidu. To już jest ta cała dokumentacja, biurokracja jest po stronie szpitala, ale jak tylko ona się zakończy, myślę, że w ciągu kilku tygodni będziemy mieć szczęśliwy finał.
Zdaniem Adama Bielana Totalizator Sportowy będzie w stanie wyposażyć szpital w dodatkowe 100 miejsc w ciągu kilkunastu dni od zakończenia formalności w nowym budynku Centrum Rehabilitacji.
W tym konkretnym szpitalu był przewidziany jeden oddział rehabilitacji neurologicznej, który dzisiaj jest na ulicy Giserskiej. Więc 54 łóżka de facto mamy już przygotowane miejsca na te łóżka. Przy odbiorze praktycznie możemy już kłaść pacjentów. Oczywiście jakieś drobne przeróbki muszą być zrealizowane, ale podpiszemy taką trójstronną umowę między totalizatorem sportowym, który będzie to realizował, szpitalem, no i firmą Erekta.
Lokalizacja szpitala tymczasowego została zaproponowana przez władze miasta głównie dzięki możliwości wykorzystania zaplecza Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Tutaj mamy do czynienia z taką najlepszą bodaj sytuacją w całym kraju, dlatego że ten personel będzie mógł być przesuwany z zadań, które wykonuje w innych częściach szpitala, do tych najbardziej pilnych. No, przewidujemy także zatrudnienie nowych osób, ale naprawdę tutaj z punktu widzenia takiego logistycznego będzie to najłatwiejsze.
Radomskie Centrum Rehabilitacji nie poniesie strat z tytułu przekształcenia w szpital tymczasowy.
W zeszłym tygodniu była decyzja prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego. Chcę powiedzieć, że o ile w przypadku tego nowego budynku mówimy później o dostosowaniu do pierwotnego stanu tego budynku, w przypadku starego budynku rehabilitacji, który zwiedzaliśmy, no on jest jednak bardzo mocno zniszczony, więc fakt, że ten budynek będzie wyremontowany ze środków Totalizatora Sportowego, a później pozostawiony szpitalowi, pan dyrektor nam mówił, że będzie wykorzystywany przez szpital, więc to będzie czysta korzyść dla szpitala.
Obecnie dyrektor miejskiego szpitala określa liczbę respiratorów jako wystarczającą. Gorzej natomiast wygląda sytuacja wyspecjalizowanego do ich obsługi personelu.
Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że wystarczająco.
A obsługa do nich?
Z obsługą jest gorzej. Brakuje lekarzy, brakuje pielęgniarek anestezjologicznych, ale musimy sobie jakoś radzić różnymi metodami, czy namawiamy na dodatkowe umowy, zlecenia czy godziny. No, to już jest kwestia indywidualnych rozmów z każdym Pracownikiem.
Do końca listopada szpital ma być gotowy na przyjęcie 40 pacjentów. Jeśli odbiory techniczne w nowym budynku Centrum Rehabilitacji przebiegną sprawnie, do końca roku szpital może oferować nawet 140 nowych, tzw. łóżek covidowych. Zdaniem wiceministra aktywów państwowych koszt organizacji placówki nie przekroczy 9 milionów złotych.